Dzień dobry, widzowie, wiemy, że już jest po Halloween, ale dzisiaj będziemy zjadać cukierki na Brookhaven. To jest Bartek, a to jest Jula, chodźcie. Zbieramy cukierki, ale tutaj nie. Gdzie indziej.
Co?
To chodź.
No do, do różnych domów.
Aha, do domu.
W ogóle jest jedenasta. Jen. Jest dopiero jedenasta. Będziemy szybsi od wszystkich z cukierkami.
Musimy pójść do kogoś. Musimy poczekać do wieczora.
No dobra, zapukajmy i sprawdźmy, czy... O, do Filip Bień. Do Filipa Bienia zapuchamy. Który ma czołg w domu. A, on ma otwarte, ale okej. O, do straży! Do straży chodźmy na cukierki. Na mecz!
Dobra.
Na mecz idziemy.
Jeszcze obejrzeć mecz piłki nożnej.
Polska. Trick or treat.
Gramy.
Trick or treat. Trick or treat, panie.
Dom gość.
Trick or treat. Ej, bo my cukierki mieliśmy zbierać.
No dobra, ja, ja zbieram cukierki. Właśnie zebrałam pizzę. Właśnie zbieram nagrody. Mam puchar.
Ja też. Uciekamy. Uciekamy. Ukradliśmy im puchar. Trick or trick. Trick or treat.
Witam, on pisze po polsku.
Trick or treat. Trick or, trick or treat.
Gdzie ty jesteś?
Dawaj cukierka. Dawaj cukierka. Dobra, dał nam cukierki. Dziękujemy. Idziemy. Do ciebie jeszcze przyjdziemy. O, patrzcie! Porywam jakieś... <laughs> Czemu to dziecko ma trzy latka? Uciekamy stąd. Bartek, czy ty robisz mi, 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 mi?
Ach, nie da się mu kraść auta. Ej, bo się zbagowałem.
Czekajcie, pojedziemy specjalnym halloweenowym autem. O. Wsiadajcie.
No, jestem.
Polska biało-czerwona.
Co tu jest? Ej, helikopterem polećmy!
Matko łaska, co to jest?
Alien!
Alien.
Czekajcie, ja do, cie- do was helikopterem pójdę. Uciekamy wszyscy, chodźcie. Chodźcie na górę.
Ej, poczekajcie!
Bartek, przesuń się. Nie na to H. Chodźcie tu, chodźcie tu na. No chodźcie tu, bo to H zajmuje. Jula, odsuń się z tego H. O, tak. No i to rozumiem. Chodźcie. Jesteście?
Ja nie mogę wleźć.
Możecie? No bo ty, Jula, jesteś za mała.
Nie.
Musisz się, musisz się powiększyć.
Nie.
O, jesteś.
To jesteś.
To jest tutaj U F O lata.
Nie wiem.
Dobra, em.
No nie, on...
Spadam!
Bartek poleciał.
Spadochron.
Ju. A! Julka, chodźcie tutaj, do tego domu. Do, domu, do domu pani Cherry Lejlej. Cherry Lejlej. I ktoś jest w domu pani Cherry Lejlej. Lejlej. Trick or treat. Trick or treat. Chodź, Jula, Jula jesteś. Omygy. Trick or treat. Trick or a treat. Trick or treat. O, cukierki nam dała. Cukierki nam dała Jula. Bierz cukierki. Taj, taj, thanks, thanks, taj. Bartek, gdzie ty być?
Ja mam być ukryty.
Idziemy teraz do tego domu. Do tego wykorzystamy pana...
<laughs>
Zostaw mnie. Do tego wy... Do tego pomoże nam pan Kostek. Generał Kostek.
No Jula, get out of me. O! Będziemy adoptować dziecko. We are adopt the kid. U P. Jula porywa dziecko. Oh no, oh no, oh no, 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 oh no. Jula mnie porwała, widzowie. Nie podoba mi się to. Gdzie ta Jula odleciała? Czemu Bartek nie zbiera cukierków? Dawid, myślę, że to będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i pa pa.